Jeśli zainstalujemy sterowniki z takiej strony, najczęściej one są dodatkowo opatrzone również w wirusy, trojany lub też programy śledzące. Cześć, witam Was na kanale Fajna Telewizja. Dzisiejszym pacjentem jest Asus F pięćset czterdzieści i instalacja sterowników, ponieważ zainstalowaliśmy na nim Windowsa, który został pobrany z sklepu Microsoft i jest zupełnie czysty. Nie ma w nim żadnych sterowników, driverów ani oprogramowania, które standardowo daje producent do tego komputera. A dlaczego tak się stało? Został uszkodzony dysk i oczywiście klient tutaj nie zachował sobie kopii zapasowej i nie zgrał poprzedniego Windowsa, poprzedniej wersji Windowsa na dysk, czy też na swój oddzielny pendrive lub też płyty. I należało tutaj zainstalować na nowo Windowsa i dograć nowe drivery i sterowniki. I tak wygląda czysty, świeżo zainstalowany Windows. O co chodzi? Chciałbym Wam pokazać główny błąd, jaki jest najczęściej popełniany podczas instalacji sterowników i dodatkowego oprogramowania do świeżo zainstalowanego Windowsa. Czysty i świeżo zainstalowany Windows nie ma dodatkowego oprogramowania ani driverów, sterowników danych do komputera, które potrzebujemy. Co musimy w takiej sytuacji zrobić? Musimy wyszukać odpowiednie sterowniki do naszego komputera. Sprawdzamy sobie model naszego laptopa. On jest zapisany pod spodem na naklejce. Obok nazwy producenta Asus mamy opisany model. W tym wypadku jest to F pięćset czterdzieści S. I takie informacje musimy wprowadzić, aby uzyskać odpowiednie sterowniki i oprogramowanie do tego komputera. I teraz uwaga, najważniejsza kwestia. Jeśli wprowadzimy po prostu informację drivers, czyli wyszukiwanie sterowników, y, lub też nawet dopiszemy nieraz nazwę naszego komputera, jeśli on nie będzie dosyć popularnym modelem, najczęściej to bywa, że otrzymujemy takie reklamy ze stron innych producentów niż, niż potrzebujemy. Jeśli zainstalujemy sterowniki z takiej strony, najczęściej one są dodatkowo opatrzone również w wirusy, trojany lub też programy śledzące, które niestety będą obciążały nasz komputer, śledziły, a mogą także powodować utratę danych i inne takie problemy. Dlatego co najważniejsze, abyśmy zrobili w tej sytuacji, wpiszemy to, co potrzebujemy, Asus F pięćset czterdzieści S I teraz akurat w tym przypadku wyświetliła nam się strona producenta. Spójrzcie nie na nazwę, którą tu mamy driver, tool, laptops, tylko na ścieżkę dostępu do strony internetowej. Tutaj mamy asus kropka com, więc wszystko gra. Spójrzmy sobie na dalsze informacje właśnie, download, C net. Tu jeśli na początku, w pierwszym wyszukiwaniu by Wam się pojawiła strona, jak widzimy Asus Touchpad, wszystko gra w tytule, lecz strona, do której odnosi się ten link, to strona nie producenta i na, najczęściej opatrzona, tak jak mówiłem, jest dodatkowym zbędnym oprogramowaniem. Dlatego najważniejsza kwestia, abyście zawsze pobierali oprogramowanie i sterowniki do danego komputera po prostu ze strony producenta. Po pierwsze, one są tam za darmo i co najważniejsze, nie mają dodatkowego, zbędnego, niepotrzebnego oprogramowania, które obciąża nasz komputer. Wszystko, jeśli chodzi o wybranie odpowiedniego sterownika, wszystko zależy od strony i danego producenta. Na każdym z sterowników, na każdej ze stronie różnie to wygląda. W tym wypadku sobie wybieramy Windowsa, jaki posiadamy. Jest to dziesiątka sześćdziesięcioczterobitowa. Jeśli nie wiecie, gdzie i jak sprawdzić swoją wersję komputera, naciskamy eksplorator plików, ten komputer prawym klawiszem właściwości i tutaj mamy informację odnośnie Windowsa.
Po zweryfikowaniu Windowsa, czyli w moim przypadku jest to dziesiątka sześćdziesięcioczterobitowa, czyli to też istotne, abyśmy wybrali odpowiednią ilość bitów naszego Windowsa, ponieważ wtedy sterowniki będą prawidłowo działały. Ukazuje nam się lista wszystkich sterowników dostępnych do danego modelu naszego laptopa, naszego komputera. Ja potrzebuję sterownik od grafiki, więc klikam na pobierz. Pobrał nam się sterownik od grafiki i na liście możemy znaleźć oczywiście inne sterowniki, które nam są potrzebne. Jeśli nie instalowaliście żadnych sterowników, najlepiej zainstalować je wszystkie, oprócz BIOSu, który służy do aktualizacji waszego systemu Flash bardziej na płycie głównej. Także jeśli nie wykonywaliście tego nigdy wcześniej, radzę Wam pominąć tą kwestię. Wyodrębniliśmy wszystkie pliki w naszym grafice. Pobieram też Bluetooth, urządzenie, które będzie mi potrzebne. Wyodrębniam wszystkie pliki w ściągniętym naszym katalogu i plik setup jest plikiem wykonawczym, który uruchamia nasz sterownik. W ten sposób sterownik został zainstalowany i dodany do naszego komputera. Dzięki temu, że pobraliśmy wszystko ze strony producenta, mamy pewność, że nasze drivery, nasze sterowniki będą prawidłowo działały z naszym komputerem. Dlatego zawsze pobierajcie sterowniki z Ze strony producenta zwróćcie uwagę właśnie na ścieżkę dostępu, gdzie jest informacja o nazwie waszego komputera, czy to będzie Asus, czy też H P, czy Sony, w zależności jaki komputer posiadacie, tam też pobierajcie sterowniki, aby one były prawidłowo dopasowane w-, do waszego komputera. W ten sposób unikniecie niepotrzebnych, e, oprogramowań, które są dos-, dodawane do sterowników gdzieś na jakichś stronach fałszywych, e, a często wirusów, które mogą uszkodzić wasz komputer. Także dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!